Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym programie Szama Test. To już kolejny odcinek tego programu, a dzisiaj na warsztat wezmę takie oto chrupki. Klasyczne Monster Munch, które znają praktycznie wszyscy. I nowe Monster Munch, które wcale nie są tak bardzo dostępne. Oczywiście mój Pikachu tutaj siedzi z zapałką sto procent, ale najpierw spróbujemy tych, bo te są nowe, mało kto je zna. Sweet Chili trzeba spróbować. To są oczywiście chrupki w kształcie duszków, czy chrupki ziemniaczane, czyli po prostu z, z, z ziemniaczanego proszku. No jeszcze jest skrobia kukurydziana. Dobra, nie czytajmy, bo odejdzie ochota na jedzenie. Tymczasem mm, pachnie akurat właśnie typowymi Monster Munchami. I powtarzam, teraz rozszerzyłem skalę ocen do dziesięciu. Typowe duszki, jedne bardziej, drugie mniej przyprawione, ale no widzicie, też są trochę pogięte. Spróbujmy. Mm. <clears throat> Oj, trochę suche. Są ostre, ale przede wszystkim suche. Dlatego rodowita z Roztocza. Przy okazji macie jeszcze ee, właśnie recenzję właśnie tej wody. To jest w ogóle moja ulubiona woda mineralna. Mm, najbardziej lubię mm, lekko gazowaną, ale mm, w pełni gazowana też może być. O, od razu lepiej. Od razu lepiej będzie szło. Mm. Jest smak papryki, ale jest taki też inny posmak. Czuć, że mm, to nie są na przykład z tapioki, mm, ani kukurydziane, tylko właśnie mm, czuć, że to są inne zupełnie chrupki.
No bo wie, <clears throat> wiecie, ja na przykład do ziemniaków nie dodaję sosu e, słodkiej chili. Po prostu jakoś mi nie pasuje, chociaż do chipsów może być. Ale zależy jakich. Hmm. Czy panowie? Pewnie tak. Nie są wyborne. Nie ma e, orgazmu na języku. Ale naprawdę są bardzo dobre. Kurde, zadziwiający smak. Czuć tym słodkim chili. Ale jest też ten właśnie mm, klasyczny smak Monster Munchów. No to teraz czas na drugie. Klasyczny Monster Munch. Solone. Łatwo je też kolorystycznie rozróżnić, bo są po prostu jaśniutkie. Klasyczny Monster Munch. Hmm. Takie jak pamiętam z dzieciństwa. Naprawdę dobre. Tutaj właśnie jest, jest na oleju słonecznikowym. To warto zaznaczyć, bo nie każde akurat są na słonecznikowym, niektóre niestety na palmowym. A tu jeszcze mm, te sweet chili. Mm. No mordeczki. Jest różnica w smaku. Jest różnica. Szczerze, te bardziej mi smakują. Te siedem na dziesięć. Te osiem na dziesięć. Także mordeczki, to by było na tyle. Te nie są tak pyszne jak te. Serio. Te są po prostu lepsze.
Także jeszcze jedno info. Ja kupiłem je w Żabce. W Starachowicach przy ulicy Żeromskiego. Wiem, że nie wszędzie są, ale można je dostać. I mam także info, że w Starachowicach będą w sklepie Stella przy Radomskiej. To jest y, chyba jeden z niewielu, z niewielu sklepów całodobowych na mieście. Także jakby co? Jakbyście mieli gastrówę, jakby się kurde ciperki, chruperki jakby się skończyły podczas imprezy, to już wiecie, gdzie uderzać. No chyba, że jeszcze jest przed dwudziestą trzecią, no to wiadomo, do Żabki. Także mordeczki, polecam szczególnie te, są bardzo dobre, te no nie są już tak pyszne jak te. Przynajmniej akurat teraz yy, po prostu wolę te. Albo sentyment po prostu yy, był taki, że u, świetne były, a tu kurde teraz trąci myszką, jak to się mówi. Nie mówię, że są złe. Są po prostu trochę gorsze. Nie są perfekcyjne. Także trzymajcie się, wielkie pozdro, żółwik i pamiętajcie, to jest moja subiektywna recenzja. Chcecie zobaczyć sami? Przetestujcie. Tymczasem trzymajcie się, wielkie pozdro. Żółwik.